Siema widzowie, dzisiaj gramy znowu w... Wywal tego chłopa.
A jak?
Tam po boku będziesz miał w rogu ten ten. Imię, czy coś.
Wyrzuć gracza. Yy, czekaj. My i... Czekaj, Milan. Mil... Milan. Otie.
Lan...
Otie.
Okej, już. Dobra, zaczynamy.
O, nareszcie.
Trochę, dzisiaj widzowie gramy w SpongeBoba.
Chyba już
Znowu.
drugą część tej dziwnej gry.
Tak. To był las czegoś tam, nie przeczytałem czego.
Piłka mi ucieka. Bi- I piszcie krab w majonezie.
W końcu co zrobiliśmy?
To my?
Nie, te, te ryby gadają czy coś.
Znaczy, to, to jest tak nielogiczne jak jeden odcinek w SpongeBobie. Ogień pod wodą, ogień.
A. Czekaj, ale jak oni są pod wodą, to czy oni nie umieją przypadkiem latać? Pływać?
Umiał, umiał. Tam coś się chyba dzieje. A to nie jest odgłos F NAFa?
Nie, bardziej brzmi jakby...
Jakby ktoś siedział na toalecie po dwóch ostrych kebabach. Co to było?
Co to jest?
Shrek! Nie wiem.
Szrekowski.
Shrek.
Szrekowski.
To polska gra czy angielska?
Szrekowski. Był po angielsku, Szrekowski.
Co ty robisz tutaj, Shrekowski?
Czyli jakby trochę polskie, polskie.
No ale był Shrek. To jest fajne, bo Shrek jest fajny. What are you doing in my swamp?
Iś.
Freddy Fazbear, or, or, or. Ma bolące od... Czekaj, to my będziemy?
Nie, przecież...
Nie. O nie, Freddy Fazbear, or, or, or zabił ich, nie ruszając się.
Nie, bo... Nie, bo my... On trochę może bardziej wyszedł z tego krzaka i zapadł się pod ziemię. Fajna gra.
Ale jeśli nie oglądaliście poprzedniej części, to, to obejrzyjcie, bo wam nie daruję.
Obejrzyjcie. Bo nie wiem, gdzie mieszkacie i was nie znajdę, bo mi się nie chce.
Eugeniusz, gdzie są moje pieniądze?
Nie wiem.
Nie wiem. Podwójne kłopoty. Czemu to mówi Eugeniusz do nas? Eugeniusz jest głównym złym.
Można wyjść z domu, ale nie...
Czekaj, gdzie jesteś? Czy my jesteśmy w domu SpongeBoba?
Można wyjść z domu, ale nie wychodź. Jesteśmy tak, jesteśmy. O, można wchodzić. Chodź do tu.
O, o, dobra, to jest wejście na górę i tu ktoś spadł z nieba. Jesteś tu? Gdzie ty jesteś?
Jestem tutaj. Rozglądam się.
Jestem przy schodach. Dobra, gdzie ty?
Ugh. A, sorry.
Tu chodź.
No tak, zawiesiłem się. No czemu nie mogę tam wejść?
To są schody, to są schody, tak.
O, trzeba no tak, e, wejść. E, kliknąć.
Tutaj nubek spadł.
Czy też la ta latarka nic nie daje? O, siema.
Nie, nie daję. To jest...
O, już mi daje. Mhm.
Dobra, ale chodź na górę.
Deptamy go?
Nie wiem. Co?
Czekaj. Myślałem, że on tu się zesrał. A nie, to nie.
Co? On spadł z nieba.
To tam są kamyczki. To znów mi nic nie daje.
Dobra. Dobra, chodź na górę.
Ta głupia la... Ta scenka, której nie widzimy. O, widzę.
On żyje. Żyje, on żyje, on żyje i pewnie umrze od niczego, nicości, o czym pogadamy. Oczywiście.
Nie, pewnie jak ludzi.
Don't ask SpongeBob.
Do.
Ale on wygląda tak przemiło.
SpongeBob. Ej, przecież ten gość wcześniej cierpiał przy, przy krzaczki. Pewnie został strawiony przez tego.
No, ale żyje jednak.
E, pana Kraba. To teraz SpongeBob go strawi? Ale nie wiem, czy, czy przypadkiem teraz nie będziemy uciekać właśnie od SpongeBoba. To, to ciekawe, co będzie później.
Nie wiem.
Skalmar? Sandy?
Ale tak.
Plankton? Bo tak jakby SpongeBob służy dla, tutaj dla e, Planktona zamiast do pana Kraba.
O.
Coś...
Ja nie wiedziałem, że on coś ginie.
O, patrz jaki... A, myślałam, że on jest w e, krwi.
Yy,
Morderstwo.
umrzemy.
Obudź się.
Zabić.
Ja próbowałam zabić.
Wiem.
No kurde, nie mówiłem, że trzeba go było go zabić. Jak nie mamy nic do, e, do zabicia go?
Mamy latarkę.
Po prostu bierzesz, zrzucasz mu coś na, na ryj i... Do toalety idź, a, a nie tutaj w łóżku robisz. A i teraz pewnie Gacuś będzie nas atakował.
Ja ciekawe, czy jest tu Gasuś w ogóle. Gasuś.
Ci jest Gacuś.
Nie wiem. Może w sumie go zjadł.
A w sumie tak. Tylko... O.
Naprawdę musimy z nim walczyć w bibliotece. Ja ma stary, nie chcę już tu gadać, nie masz twarzy.
Serio? Jak ty ruszasz, kam- jak ty ruszasz przyciskami?
Kim przyciskamy?
Gdzie ty uciekasz?
Nie wiem.
O. Znalazłem klucz.
Nie zdałem.
Ty dałeś?
Odrodzę się, tak? O nie, pomocy się...
Tak, ale jest na tobie. Co?
No nie, ja nie mogę się zrespić, bo się dosłownie na Krzyś pomocy cię. On się na mnie respi. Znaczy ja na nim.
Spoko, ja znalazłem...
No i cały czas ginę. Krzyś, weź mi pomóż.
O.
No i jeszcze nic nie widzę. No nie, no znowu, ja nie mogę... Weź, Krzyś, no.
Co?
Ja nie wiem, gdzie mam iść.
No musisz szukać kluczy i chodzić do skrzyni.
Tylko że on dosłownie jest na mnie.
No wiem, to po prostu chodzi za tobą.
Pomocy! O nie, no jak on to przelazł? No weźcie, no. No jak, no? No co jest? Jak ja mam...
Znalazłem jakiś klucz, znalazłem też...
Ale pomocy, no.
Czemu żaden klucz nie działa do tej głupiej skrzynki?
No kurde, no. A ja nie mogę się ruszyć, bo mnie ten chłop zabija.
Sześć, ściszyć, głośne na jeden mam, czyli super bez dźwięku muszę.
Siema.
Mam. O, jeszcze tu jest jedna skrzynka.
I co mam robić?
Musisz znajdywać klucze i... O. No nie, no miałem klucz. Nie chcę się znowu. A, ty wziąłeś ten klucz. Bo już będę... Ja się...
Ja wziąłem?
Chyba tak, nie wiem.
Ja nic nie mam w eku. Dobra, widzę klucz, ale się boję po niego. Ja go mam, Krzyś. Bierz ten klucz szybko.
A, ja, ja nie z tej strony poszedłem. Tutaj? Tu powinna być skrzynka, tak jest skrzynka.
Mam krzy... Y, mam k- ten. I teraz gdzie mam iść?
E, musisz iść tam właśnie w... Czekaj. Dobrze, nie, cho chodź w prawo, prawo, prawo.
Nas jest... No.
Tutaj, za tobą, za tobą, za tobą. Tutaj i tutaj spróbuj.
Jest.
O, jest.
No zabił mnie.
Spoko, skrzynka się otworzyła. Golden Party. Co, ja go mam nakarmić, czy co?
Ja... No nie, no on... Po pierwsze... Pomożesz mi?
Ja, to, ten.
No bo ja próbuję od niego... No on mnie z kilometra zabija. Ja nie mogę się zrespić.
Się na nim spróbuj. Spróbuj od razu shifta kliknąć.
Dzięki.
A ty biegasz z shiftem, czy bez?
Ja już biegam bez shifta, bo ja po prostu kliknąłem, wiesz, guziczor. Tam jest SpongeBob.
To biegaj sobie z shiftem.
Czemu to kamera?
O nie, jedynka była lepsza w sumie.
No to jest trochę cięższe.
A cięższe to znaczy gorsze.
No. Jeśli trzeba pracować, albo robić coś, robić coś, cokolwiek, o, mam klucz.
A ty gdzie jesteś?
Eee, nie wiem. Jeśli...
Widzę cię.
Nie.
Nie, to SpongeBob! Ja nie chcę jeszcze tego jumpscare'a, no.
E, to właśnie przy nim było.
No błagam cię, SpongeBob.
O! Otworzyłem.
Ale ja nie wiem, na gdzie jesteś.
Otworzyłem. A, Golden Patty. Jeszcze trzeba jeden klucz znaleźć. To zgaduję, będzie...
Ile kluczy?
E, jeszcze jeden klucz chyba. Bo jedna skrzynka została.
Siema, poczekasz na mnie.
No, tylko już tam było kluczy też.
Siema.
Ja nie wiem, czy to ty jesteś, czy SpongeBob.
Nie, to ja idę.
No wiem, tylko że, że to światło tak znika i się pojawia i znika, więc nie wiem, czy to... Więc nie widzę gdzie. A widzę jakieś niebieskie coś przy sobie, myślę, że to SpongeBob.
Goni mnie.
Tego światełko. O, mam klucz.
To tu jeszcze.
Tu jest klucz, tu jest klucz.
Dobra, ty bierz.
Mam klucz. Dobra, dobrze.
Tu masz.
Wiem tylko, że on mnie goni trochę.
Ja czekam przy skrzyni.
O, kurde, ciebie goni. Czy gonić?
Zabieram go.
Ja zabierz go.
Masz? Otworzyłeś?
Coraz no. Co do skrzyni biegniesz? Okej. Chyba już.
Gdzie ty jesteś?
Wydaje mi się, że już.
Uciekaj!
O, tak.
Jest! Koniec! I co, co, co się z nim stanie?
I co, on się uspokoi chyba. You can quit running. You can't escape.
Aha! A wcześniej to nie mogłeś tego powiedzieć.
No masz trzy burgerki. Au. I can't be.
Co to? Jakieś rytuały odprawiamy.
Tego czarujemy Tymika na premię? To nie będzie koniec. Tak.
<laughs> O Boże.
To nie był SpongeBob.
You spin me right round, baby, right round.
To nie był SpongeBob. To był helikopter bojowy.
Bum. Nic nie było, ale się przestraszyłam. Chin.
Um, czy tak wyglądało jego... To, to, to tak nie wyglądało jak odkurzacz z Teletubisiów, który nie spał pięć nocy.
Y. Musimy uciec z domu. To wygląda... To był budzik, nie odkurzacz. Zna... Ale przypomina odkurzacz z Teletubisiów.
No wiem. Tylko, tylko że wygląda jak odkurzacz z Teletubisiów po pięciu nieprzespanych nocach.
No wiem, ten co nie wsysał, nie tylko wsysał brud, ale też i dziecięce dusze.
Tak.
Czyż idziesz?
I wąchał stópki teletubisiów.
Tak, przyjdź, weź, chodź.
No idę przecież, już wyszedłem. Gdzie ty jesteś?
No ja jestem przy tym martwym nupciu. Znaczy jakim nupciu?
Przy tym co gadał, czy nie?
Brzydalu. <clears throat> Ten, co gadał. Ten przy drzwiach SpongeBoba.
A, no to ja już poszedłem ze schodów.
Aha, serio. Poczekasz tam na mnie?
A tam coś jest, czy nie?
Słucham?
Tam coś jest, czy nie?
Nie wiem, a poczekasz na mnie? Słyszę jakieś tup, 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 tu. A nie, to ja zlazłem.
Został nam... Czekaj.
Dobra, poczekaj, wchodzę do salonu.
Został nam jeszcze jeden. Czyli... No, kurde.
O, siema.
Tutaj.
Siema.
Za tobą. Prawie.
Poczekaj, kamera mi się musi minimalizować. Czekaj, gdzie mam iść?
Tutaj.
Tutaj?
Tak. Tu jeszcze nas nie było.
Weź, nie zasłaniaj mi tego E.
No to ja stoję. Kuchnia.
No jak tu stać? Na tobie, obok ciebie, w tobie?
Nie wiem.
Znaczy tak, obok ciebie to by była dobra.
Uuu, nóż!
Oczywiście wszystko...
Jej.
A po co nam y, nóż kuchenny?
Czekaj. A, to tu byśmy mogli z nim to zabić chyba.
A tak w ogóle, nie lepiej pójść do domu?
Kurde.
Nie lepiej to wszystkiego zostawić? SpongeBob będzie rano miły.
Masz dom?
Przecież nas nie będzie napadał, prawda? Nie lepiej po prostu wyjść z tego domku?
Czemu nie możemy otworzyć lodówki?
Uprządzić sobie herbatę.
Głodny trochę jestem.
Tutaj czy nie tutaj?
Jadłem coś. To jest wyjście.
Gdzie wylazłeś?
Weź
Przecież nóż kuchenny. Gdzie może być nóż kuchenny?
w kuchni.
Nie, w salonie. Szukaj w salonie. Tak w ogóle, dzisiaj było dwadzieścia pięć stopni w Białymstoku.
Ale po co?
Tak, mieszkam.
Nie wiem. Tam jest
Tak, mieszkam na Podlasiu. Kurde, tu nie muszą być takie dźwięki? Jakby dosłownie, słyszę jakby ktoś... Eee, to, to nie jest...
E, teraz będzie z panem Krabem z wrogu. Jak jest ładowanie.
No. Oby... Ej, to będzie nowy pan Krab.
Jakby pan Krab, tylko że z mackami.
A, dobra, wyszliśmy z domu skąd...
Find a bus stop to get
Znajdź y, ten przystanek autobusowy.
przystanek.
Czekaj, hint, jest hint.
Podpowiedź.
A znaleźć przystanek autobus.
A nie.
Skręć w prawo po opuszczeniu domu SpongeBoba.
No to idę w razie.
To, o dobra, <laughs> no tak. Chciałam znów odmierzać.
Jestem lepszy od Google Maps. Nie każę skręcać w środek kamienia, budynku, lasu, czegoś tam.
<laughs> Najlepszą nawigacją był Richard.
Skręć w prawo.
Okej.
Skręć w lewo. Skręć za trzysta metrów.
Skręcam w prawo.
Jest przystanek?
Nie, mówię, żebym skręcił w prawo, więc skręciłem w prawo.
<laughs> Nie, za trzysta metrów skręć w prawo, czyli tutaj. Znaczy nie tutaj, tylko tak było, że on skrę...
No, pan prawo.
Okej, dobra, nie wnikam. Yy, może lepiej pójdźmy w inną stronę.
Czemu? No chodź, on chce się tylko pobawić. Tak, okej.
Cofnij się.
Okay.
No dobra, już tu do ciebie.
Żartowałem.
Chodź tu, chodź tu. Czekaj, on się nie zbliża?
Dobra, ty idziesz przodem. Nie, on stoi w miejscu. Ty idziesz pierwszy.
Tak pewnie się zrespimy.
Ojej,
Ostrzegałem cię, ja ciebie też.
fajnie.
Znaczy cię nie ostrzegamy. Weź się odwróć do tyłu.
Ty też słyszałeś muzykę? Znasz taką muzykę Daisy Bell?
No tak, cały czas mam muzę. Skąd?
Znasz taką muzykę Daisy Bell?
Tak, znam Daisy.
To ja to słyszałem.
Ja nie.
Ja słyszałem takie...
Dobra, przystanek autobusowy, nareszcie.
Mm, ale tam nie.
Nareszcie. Uuu.
Autobus, ale czemu to jest normalny autobus? Tam były takie hrabie autobusy.
Takie, takie nie rybie, a takie pomarańczowe.
Takie pomarańczowe, ale one chyba, wydaje mi się, że miały ogon pewnie. Kształt ryby.
Tak, miał chyba ogon. Miał, miał też chyba płetwę.
Okej, czekaj, czy ja prowadzę? Co?
Ty! Piłka u mnie zawisła w powietrzu.
Jaka piłka?
Czekaj, my jesteśmy kierowcami? Nie, ja jestem kierowcą. Mam, znalazłem pralkę ale, na Allegro.
No, my, my bo to mam po prostu kamerę taką.
Tam coś jest.
Pamiętam, naprawdę musimy szukać opon. Trzeba biegnę gdzieś najdalej, jak można.
Poczekaj.
Biegnijmy do
Będziemy pewnie uciekać, bo mamy shifta.
Nie, SpongeBob też mieliśmy
O tak, niedźwiadek tu jest.
Um,
Niedźwiadek mnie goni.
Okej, ja miałem dwie opony.
A gdzie ty jesteś w ogóle? Bo ja...
Ja miałem jedną oponę, podniosłem ją dwa razy, miałem dwie opony i straciłem je nagle.
O Boże, niedźwiadek! No Freddy Fazbear, jak?
Czekaj.
Ty masz zero opon.
A, a, to jest niedźwiadek, uważaj za to.
Aha, super. Co on ze mną robi? Pomocy. Dosłownie stał za mną i... No weź mnie zostaw.
O.
Nie teraz, błagam, no! Czemu mi się zawsze mi minimalizuje? You lose your tires.
Eee, to, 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 to jest jakieś głupie.
No jak no? Przecież on się pojawia znikąd.
To jest jakieś głupie.
Już mi pomóż. Się boję odwrócić, bo boję się, że mnie za...
Ja zbieram, ja zbieram te opony, które znikają.
Siema. One są daleko czy przy autobusie porozrzucane?
E, nie, no ale to tak po, po dwóch stronach. Z tamtej strony być może. To jeszcze jedno jest.
Ja nie wiem, ja po prostu uciekam od tego misia.
Czekaj, to ty uciekaj od tego miśka. Teraz znajdę te opony.
Ty szukaj, ja go po prostu zajmuję.
Tak, bo to chyba e, misiek nie może cię gonić. Bo jak cię goni, to chyba tracisz te opony.
Tak. Dobra, ja będę pochodził tak przy rogach. Najwyżej jak znajdę, to wezmę.
No nie wiem, czy bierz. Bo stracisz zaraz. A to znika, jak stracisz, więc...
Kurde, lepiej zaułek, a ja nie wiem, gdzie jest Freddy.
O, widzę, widzę, widzę. Chyba? Przed okami. Jest.
Dobra, dzięki.
To, że...
Ja omijam autobus szerokim łukiem, okej?
To mijaj, tylko że to...
I pamiętajcie, widzowie, zostawiajcie łapki i suby. Znaczy łapki w górę i suby. Jak chcecie, to możecie w dół.
No, jak... Nawet jak chcecie, to nie zostawiajcie.
O kurde, Krzysiu, uciekaj. O nie, ślepy zaułek. Pewnie zginę. Freddy może mnie zabić. Ile jeszcze tych opon zostało?
No dwie, tylko że to...
A no tak, dwie. Tylko że myślałam, że widzisz.
O, o, o mało, no jedno. Ja miałem w ogóle dwie.
O, trzecia.
Zaj. Teraz jeszcze jedno po tej stronie. Gdzieś myślę, że będzie... No, tak to. I o, tutaj powinno. Nie? A?
Uważaj, Krzyś.
Czemu?
Bo idę do ciebie.
No to odejdź! O, mam to na...
Goni się?
Goni mnie.
Jest! Nareszcie!
Ale zebrałem te opony.
Ej, potrącimy tego niedźwiadka. Nie.
Przecież on jest pancerny, już go potrąciliśmy i zgubiliśmy łopony, łopony, opony, łopony, co?
Tak, on nam <laughs> wziął te opony i porozrzucał.
<laughs> Takie, my byliśmy ledwo przytomni po wypadku, tymczasem ten misiek. Jedna opona tu, druga tu, o jeszcze.
Co to jest?
Haha, Bambik.
Aj. Okej. Bum, bum. <laughs> Okej, fajna gierka. Bum, bum.
Haha.
Dobra. Leży.
Haha, bum. Ale z niego bambik.
Kurde, fajnie.
No też bambiki, bo wszystko puszczałem.
Okej.
Strzelaj wszystkim!
Dobra.
On i tak wszystko zbiera.
Strzelam, dobra, dostał.
<laughs> Czemu znów Shrek? I z Shrekiem można było, mogła być... Ha, bambik.
Okej, dostał.
Skąd my, tak jakby, co nie, że my em, w tym autobus, z tego autobusu strzelamy, co nie?
No, tak.
Dlaczego wcześniej jak szukaliśmy opon, to nie moglibyś, nie mogliśmy w niego tymi rakietami rzucić?
Nie wiem, bo to może w oponach były te rakiety. Czekaj, czemu...
Wiesz co?
Nie wiem.
Nie sądzę. Kubo, pomyj! Bucket coś. Bucket coś.
Czekaj, a plankton chyba był normalny, tak mi się wydaje.
Kim?
Plankton był chyba normalny.
Normalny? Tak, plankton był normalny. Tylko że span to był... E, nie, nie był normalny, bo miał stopy. To był plankwić.
A, no tak, deska stopa.
Piszcie najwyżej ostry kebab. Z sosem mieszanym, mieszanym. Na cienkim.
To nie ty to napiszesz.
W sumie sam napiszę.
Dobra, to już koniec, niestety.
Chyba.
No tak, przecież, przecież są napisy.
Chyba. Ale tak. No, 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 gubię. Kogo to interesuje? Nie wiem, ja sam nie wiem.
No, już koniec. Niestety.
Lobby czy trójka?
Lobby, nie będę teraz twoich robić.
Ej.
Dobra. Dobra widzowie, to będzie na tyle.
To by...
Do następnego.
Więc narka. Do następnego.